Siemanko widzowie, na moim kanale dzisiaj zagramy sobie w grę o nazwie Rywale. Zostawcie suba i łapkę w górę, a teraz już gramy. Ja muszę moją kuzynkę zaprosić do... Albo pierw wyzwanie jeden na jeden. A ty, ty grasz z tych podstawowych broni.
Nie.
Na jakiej mapie wybierz sobie? Jaką chcesz?
Ja lubię najbardziej arenę.
Dobra. To ja biorę... Dobra, wezmę bronię te, co ty masz na razie.
Ale ja nie mam podstawowych.
A, to ja wziąłem te podstawowe. Dobra, ja cię spróbuję z podstawowych pokonać.
No dobra. Tylko ja... Mi lepiej idzie generalnie.
Ty grasz z R P G?
No ja mam jeszcze te podstawowe, mam inne rzeczy. Tylko mi ogólnie idzie gorzej z telefonu.
Dobra, ja nie mam broni dla spoceńców.
Kurde. Jak ja nienawidzę grać na telefonie.
Dobra, ja zbro- zmieniam bronię na te dla spoceńców. Ja ci pokażę, jak się tymi... Albo dobra, czekaj, chodź tutaj. Nie, nie strzelaj.
No nie, nie, tak przegram. No taką małą widoczność.
To musisz sobie chyba poprawić widoczność na tym telefonie.
Ale nie mi chodzi o to, że ja praktycznie nic nie widzę, bo ten ekran jest taki mały. Lepiej mi idzie na laptopie. Musimy sobie zagrać z... O której możesz grać, to może bym zagrała z tobą o której.
No nie wiem, o której będę mógł.
Tak przegram.
Ja mam mało H P.
No, ja mam... Ja mam chyba jeden H P, ja nie tak wolno. Tak przegram. To mocno.
piętnaście. Albo i mniej w sumie. Czekaj, bronię, biorę teraz losowe bronie.
Czekaj, biorę nóż. Wow! A co, jak, jaką ty masz tam widoczność?
Znaczy, bo ja mam tak, mi jest ciężko widoczność na laptopie mam. Mus, musimy spróbować, jak będę miała laptopa. Dobra?
Ty masz R P G?
No już się pytam, tak mam. To od niedawna. Ale się w grach na tym telefonie.
Hehehehe. Ło.
Mam takie lagi.
Ło. Aj. Aj, prawie. Ło. A, no nie wiem.
Ale ja tylko na kompie grałam i na komputerze to trochę to. No.
No to gramy dwa na dwa, czy...
No dobra.
To zaprosiłem cię do imprezy. A ty długo grasz już w Rivalsy?
Mm.
No to jak wygramy, to to już nie.
Nie, jesteś.
No ale mam pięćdziesiąt osiem ty. Ej, a będziesz mógł grać, nie wiem, o szesnastej, o szesnastej albo osiemnastej?
No może.
Zagramy?
No będziemy mogli.
Dobra, to zobaczymy, czy będziesz aktywny i jak będziesz aktywny, to zagramy.
No dobra. Jaką mapę?
Ten. Dla mnie jest najlepsza.
No okej. Dobra, ja biorę bro- bronię dla spoceńców.
Ja mam
Ale ty przecież masz tam chyba auto aima na tym.
Ja zabrałem.
Dobra. Aha, ciebie już nie ma?
Dasz radę.
No wiem. A masz scyzę?
Co to jest? Co za...
Dobra, ja próbuję samymi kolcami.
A tyle to są te kolce?
Nie, scyza to jest taka... A ja teraz mam w ręce scyzę. Tak mogę dasha robić taką scyzą.
A, to ja nie mam.
Pięknie. Nieźle. Tylko... A jakie ty masz bronie? To ja wezmę takie same. Masz R...
R P.
R P G, Flara i...
To jest ta, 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 ta. Y, mam katanę.
Aha.
I to. Motylkowe tak. No to...
O dupa? Ale tak się wymyśliłem.
Aj, dobra.
No to moja wina po prostu.
Nie, po prostu za długo bronię wybieraliśmy, od, dlatego.
Mm. No nie wiem. Niektórzy myślą, że jak raz wygrali, to nie to
No nie, nie będę cały czas wygrywać.
Dobrze. Bardzo dobrze.
No ja mam dziewięćdziesiąty trzeci level.
No ja mam pięćdziesiąt, ale mam więcej niż jeden typ. Niż jeden i drugi typ.
O nie, oni wzięli...
Nie.
Dobra.
Zawsze jest fajnie, nożykami są.
No, nożyki są dobre.
Nie wiem, nóż.
A ty masz? Wygraliśmy! Tak? No tak, wygraliśmy. Dobra, to...
To ja biorę nożyki.
Takie same... Czekaj, ja... Ja biorę łuk, to... To...
Ja się boję.
Nożykami masz podwójnego jumpa.
No, wiem, wiem. Ej, dobra, bo ten Joe ma mało H P ogólnie.
No właśnie już go pokonałem. A ja tutaj latam sobie po mapie.
Jak tak latać można?
No normalnie, ja go próbuję... Po prostu jak mam tego jump pada, to skaczę w niego. A ty masz jump pada?
Nie. Nie.
O, z łuku mu Heada!
No, wow, naprawdę.
A to był, to, to był head w locie.
No to jeszcze.
No właśnie. Gdzie?
Wypuśćcie mnie stąd, ja nie chcę tu. Wychodzę.
A jaką mapę teraz bierzesz? Nie chcesz sprawdzić jakiejś innej mapy niż arena?
Nie, nie, nie.
To bierz jaką chcesz.
Ja lubię to, lubię to.
O, to weź sobie... Ja wolę docki na przykład, albo budowę ja wolę. No, budowa, ja lubię budowę. Co?
<laughs> Nic, nic, nic.
O, dobra, nie mają takich wysokich leveli.
Nie, jeden ma taką, ale on dwa razy się nie. A, a masz, jak to palnęłam, widzisz? I zabiłam go? Zabiłam go, nie, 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 to nie ten, to nie ten. Dawaj, do góry, masz. No, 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 no,
O, spadł w przepaść.
Bo ja biorę rzutki, rzutki, rzutki na kogo. Aj, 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 aj. Dawaj mnie strzelać jako jeden,
Oni z R P G grają?
Dawaj, dasz radę. Wierzę w ciebie. Dawaj, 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 dawaj. Spadł sobie. Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 ona na pewno ma H P. Aha.
Nawet asysty nie miałem. On ma więcej damage'a niż ja? Nie pozwolę na to przecież.
Co? A jak?
Dwóch naraz.
Ale jakim cudem, chłopie?
Staję na respie.
Aha.
Dobra, ja biorę snajperkę.
Ja biorę nożyki. Dobra?
Aj, strzela we mnie!
Masz tu dziadu jeden. Kurde? Ej, prawie spadłam, prawie spadłam, prawie spadłam, prawie spadłam. I ty żyjesz? Nie, ale nie, ty masz mało
Czy tak mało?
Masz tu świnku. Dawaj, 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 dawaj.
Pokonam ich!
Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden, on ma mało chyba.
Zaraz stamtąd wyjdzie, wiem.
Jak ty tam weszłeś w ogóle?
No normalnie.
Aha, spadł.
Zagraj ponownie. Nie, no to nie jest takie trudne. Wybierz, jaką mapę chcesz. Jak?
Ale nie, nie mogę na kompie.
Co?
Mogę na telefonie. Ale na, obiecuję ci, że na tym.
Na kompie grasz?
Na, na kompie lepiej gram. Obiecuję, przysięgam, na mały palec.
A grasz lepiej ode mnie na kompie?
Nie.
Aha.
Ale gram lepiej niż na tym.
To ja docki bierzemy. Albo rozpryski, jak chcesz. Dobra, to rozpryski. Budowa, może być.
Dobra, to jest.
Jaką... Biorę losowe bronie, tak powiem. Jakie su...
To ja też wziąłem losowe, jak ty... A wziąłem sobie tylko R P G, bo zanim to powiedziałeś, to ja wziąłem. Ale ty sobie myślałeś, że jesteś mega dobry. Mega, mega. Aha, ja dopiero do tam doszłam.
Dobra, zmieniam sobie bronię na znowu losowe. O, fajne! Są plecaki. Nie! Dobra, mnie jednak już nie ma, tak powiem. Jeszcze raz strzeliłem go. O, ten... Nieźle. Ja już muszę zdobyć najwięcej damage'a. Dobra, zmieniam bronię. Znowu losowe. Uuu, granat!
Dobra, nara, jeden gotowy. Tu.
Z łuku dostał.
Tu. Dobra.
Dobra, zmieniam bronię. <gasps> Snajperka! I wygrywamy to.
Oni już tam się schowali.
Dostałem ze snajperki!
O, kurczę, ja się mam chować, bo ja... Dobra.
Pierwsza runda przegrana, ale dobra.
Ej, dobra, to ja tak...
Oni nie mają takich wysokich leveli.
Ej, wziąłeś snajperkę czy R P G zostawić?
Jak chcesz.
Dobra.
Ja sobie zmieniałem znowu na losowe.
A żeby losowe to to że jesteś po prostu dobry, a nie dlatego, że masz dobre bronie. Czy też może nie wiem, czy dobrze się wysłowiłem. O, to nie ważne. Po prostu sobie te losowe bronie pokazuje, pokazuje, że nie wygrywa, że wygrywasz nie tylko dlatego, że nawet nie wygrywasz tylko dlatego, żeby wygrać, prawda?
Zmieniam znowu na losowe. I mam dobre bronie.
No i to nie. Zginę, zginąłem. Okej, zginąłem. Uważaj, bo on ci rzuci. Ja ci mogę mówić, co on będzie robił, dobra?
No dobra.
Będę mówić, czy cię... A nie, czekaj. Nie, bo ja chcę ciebie, no kurde. Dawaj. Yeah.
Dobra, jeszcze raz. I znowu na losowe bronie. Te losowe bronie są łatwe. Ja mam... A wiesz, że ja mam prawie wszystkie bronie takie te? Prawie wszystkie bronie zwykłe. Brakuje mi jednej zwykłej broni za czterdzieści pięć kluczy, ale nie chcę kupować. Bo ona nie wydaje mi się dobra, więc... Już pewnie jest dobra, jak się nią dobrze gra. Czyli...
A masz te pistoleciki?
Nie, nie mam tych mini pistolecików. No mnie też przecież. Nie, po prostu nie ma osób do... Nie ma tylu osób.
Mam nową broń dostałam.
Jaką?
Yy, taką... Jak, Niby pistolet, a jednak miecz.
Aha, ty masz ten ostrze pistoletowe.
O, dostałem znowu.
O, to właśnie tej, tej broni akurat nie mam. Ale nie mam, ale gramy losowe znowu na dockach.
No, a ja kliknę losowe.
O, dobra, losowe, losowe będzie.
I dawaj, i teraz wszystko będziemy brali na losowo.
No, budowa los...
O nie. A nie, czekaj, czekaj.
Ale mogła być losowa budowa.
A no, dobra, los, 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 los. Co masz?
Kusze, rewolwer, tarcze i mołotow.
A ja mam snajperkę, ym, pistolet flarowy, nóż i granat błyskowy.
Koktajl. Bardzo dobra snajpa.
Tu, masz na bombę. Jeden na sto sześćdziesiąt trzy, widziałeś to? Uważaj.
Aj, z nożyka. Dobra, zmieniam bronię. Oni już są dobrzy. Jest gościu, co ma sto sześćdziesiąty trzeci level.
Ja biorę, ja biorę tą snajperę.
Ale mam potęgę.
Potęga mocy. Dajcie mi trochę mocy. Daj mi tam moc. Wiesz?
Pokonasz ich! Jeden ma zero! Ten jeden ma ten lepszy. Ma zero prawie.
No sorry, no.
Ech. Dobra, zmieniam bronię. Dobre, dobre bronie są. No jak z nożyka, no? Dobra, losowe znowu. Mam granat błyskowy. Rzucam.
Ej, to bo ten jeden H P, trzydzieści H P ma. Ten biały ma trzydzieści H P w białym skinie. W białym skinie.
Dobra. Trafiłem, tamten też ma bardzo malutko.
Tylko tego z tym ciemnym skinem teraz.
On ma też mało. Tylko...
Mam go, widzę go, widzę go.
Gdzie jest?
Tu na swoim terenie. Na jego terenie. Dobra, dzięki, dobra, dzięki sprawdzenie. Dobra.
Dobra, zmieniam bronię sobie. R P G, Maul. Z nożyka, no!
On ma pewnie farta.
Nie, on gra z nożyka.
No wiem, ale widzę, że nożyka to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt szans, że się przegra albo się wygra.
Nie. Karabin burstowy.
Dobra.
Burstowy.
Zostaw.
Tak, są dwa karabiny.
Dobra, czekaj, ona chyba... Dobra. Żeby wygrać, musimy jeszcze...
Dobra, zmieniam broń na losowe znowu.
Dobra! Dobra? Nie? A dobra,
Dobra, to... A, szkoda, że... Zagraliśmy chyba tylko trzy rundy przecież, to mało. Cztery, nie wiem. To do